Emancypantki siódmy, której się powodzi. W początkach grudnia, kiedy Joasia już wróciła do zdrowia i obowiązków damy klasowej, a na pensji ucichły plotki z powodu jej nocnego powrotu, w początkach grudnia zdarzył się wypadek, który Magdalenie nasunął myśl, że Helenka Norska nie ma dobrego serca. Zdarzyło się to z panem Dębickim na lekcji matematyki w pokoju Ady, gdzie uczyło się ich trzy: Ada, Helenka i Madzia. Przede wszystkim Madzia od pierwszej lekcji spostrzegła, co ją nawet oburzyło, że Helenka kokietuje pana Dębickiego. Nosi rękawy, z których doskonale widać jej prześliczne ręce, wysuwa nóżki, kiedy profesor wykłada coś przy tablicy, a czasami rzuca takie spojrzenia, że Madzi wstyd za nią. Tym bardziej wstyd, że pan Dębicki, który z początku mieszał się wobec Heleny, później nie tylko nic sobie nie robił z jej kokieterii, ale nawet uśmiechał się swoim dobrym i rozumnym półśmieszkiem, w którym czuć było ironię. Dziwna ta Helena, myślała Madzia. Jak ona może robić podobne miny wobec człowieka przeszło 50-letniego, który nie jest piękny, nawet trochę łysy, a nade wszystko nigdy się z nią nie ożeni. Najgorsze zaś, że pan Dębicki, który jest bardzo rozumnym, widzi, co ona dokazuje i drwi z niej. Helenkę, którą uwielbiali nawet 60-letni panowie, zachowywanie się Dębickiego poczęło drażnić. Kokietowała go więc w sposób bardziej wyzywający, nie szczędząc jednak i szyderstwa, jeżeli zdarzyła się sposobność. W początkach grudnia Dębicki tłumaczył trzem pannom dwumian Newtona w przypadku wykładników ułamkowych. A tłumaczył tak jasno, że Madzia nie tylko wszystko rozumiała, ale wprost upoiła się jego wykładem. W szczególny sposób działał na nią ten cichy, łagodny, wiecznie zafrasowany człowiek, który przy wykładzie zmieniał się w natchnionego. Rzadkie włosy jeżyły mu się, jasne oczy nabierały głębokich cieniów, nalana twarz posągowych rysów, a głos przejmującej dźwięczności. Ada z Madzią nieraz mówiły sobie, że lekcje Dębickiego są prawdziwymi koncertami, o ile profesor zapali się do przedmiotu, bo na pensji osobliwie geografię wykładał nudnie. Otóż Dębicki, wyłożywszy dwumian Newtona, zapytał panien, czy która nie zechce powtórzyć. Magdalena mogła powtórzyć, ale przez grzeczność chciała ustąpić głosu Adzie.
Ada zaś zwróciła się do Helenki. Kiedy ja nic nie wiem, odpowiedziała ze śmiechem Hela, wzruszając ramionami. Nie rozumiała pani? Zapytał zdziwiony Dębicki. Helena odrzuciła w tył głowę i patrząc przymrużonymi oczyma na Dębickiego rzekła. Tak zasłuchałam się w melodię pańskiego głosu, że nie rozumiałam nic. Panu to nie robi przyjemności? Nasi słuchacze, odparł Dębicki spokojnie, mogą nam robić tylko jeden rodzaj przyjemności. Mianowicie uważać. Mnie pani zawsze tego odmawia. Dobrze jej tak, pomyślała Madzia, lecz spojrzawszy na towarzyszki, zmieszała się. Ada wylęknionymi oczyma spoglądała to na Helenkę, to na Dębickiego. Helenka zaś była zarumieniona z gniewu, a jej piękna twarz miała jakiś koci wyraz, kiedy podnosząc się z krzesełka odpowiedziała z uśmiechem. Widać, że nie mam zdolności do wyższej matematyki, choć profesor popiera ją nawet wykładami moralności. Nie przeszkadzam państwu. Kiwnęła głową Adzie, ukłoniła się Dębickiemu i opuściła pokój. Biedny profesor był bardzo zakłopotany. Upuścił kredę, wsadził wielki palec lewej ręki na klapę surduta i pozostałymi palcami zaczął bębnić. Twarz mu zmartwiała, spojrzenie zamąciło się i cichym głosem odezwał się do Ady. Może ja panią przeszkadzam? Ada milczała, bo zbierało jej się na płacz, co spostrzegł Dębicki i rzekł, biorąc za kapelusz. Na następną lekcję przyjdę, gdy panie dadzą mi znać. Ukłonił się niezgrabnie, patrząc w sufit, a gdy szedł do drzwi, Madzia zauważyła, że podnosi kolana bardzo wysoko. Boże, co tu się dzieje? Zawołała Ada z płaczem, tuląc się do Madzi. I co ja teraz mam robić? A cóż tobie, Adziu, odezwała się Magdalena. Przecież on do ciebie nie ma pretensji. Tak, ale ja znowu muszę przerwać lekcję, bo Hela śmiertelnie obraziłaby się na mnie. A to taki doskonały profesor, taki nieszczęśliwy człowiek i przyjaciel Stefka. Musimy wyjechać z Warszawy, bo ja się tu rozchoruję. W godzinę już na całej pensji mówiono, że Dębicki zrobił impertynencję Helenie, a panna Howard głośno na korytarzu wykładała kilku damom klasowym, że jest to gbur i obrzydliwa ropucha, w której pod pozorami niedołęstwa kryje się największy nieprzyjaciel kobiet. Trzy razy badałam go, ażeby poznać, co myśli o samodzielności kobiet, a on tylko uśmiechał się. Za te uśmieszki zrzuciłabym go ze schodów, zapewniała panna Howard. Zaś pani Latter, spotkawszy wieczorem Madzię, rzekła do niej tonem, w którym czuć było gniew.
Cóż ten Safanduła już odgryzł się na naszych lekcjach, jeżeli zaczyna robić impertynencje? Nieostrożny, nieostrożny. Magdalena nie odpowiedziała, choć silny rumieniec zdradził, że nie podziela zdania przełożonej. W tych kilku słowach czuła zapowiedź dymisji dla Dębickiego i pierwszy raz w życiu przyszło jej na myśl, że pani Latter nie jest sprawiedliwą. Biedny profesor może stracić posadę dlatego, że Helence nie pozwolił żartować z siebie. Ale Joasia, która zrobiła skandal, jest ciągle damą klasową i nawet zaczyna podnosić głowę. Po co ja o tym myślę? Co mnie do tego? Wyrzucała sobie Madzia. I co się ze mną dzieje, że zaczynam sądzić ludzi, a nawet potępiać ich? Joasia jest dumna, może z obawy, ażeby jej kto nie robił wymówek. Chociaż niepotrzebnie szykanuje Zosię. A swoją drogą Marta miała słuszność, mówiąc, że pani Latter cierpi przez dzieci. Hela nie jest dobra, kiedy Dębickiego naraża na utratę lekcji, a matkę na niesprawiedliwość. Obok Helenki przyszedł jej na myśl pan Kazimierz, który coraz rzadziej bywał u pani Latter, ale za to coraz częściej jego imię łączono z imieniem Joasi. Lecz w takich chwilach Madzia zasłaniała uszy przed podszeptami własnych myśli i powtarzała sobie z uporem. To nie może być, ażeby on był w restauracji z Joasią. To wszystko plotki. On taki piękny, taki szlachetny. Pomimo obaw Magdaleny, że Dębicki może stracić posadę, sprawa jego nagle poprawiła się i to w kilka dni po zajściu z Helenką. Wpłynął na to przyjazd pana Stefana Solskiego, brata Ady, o czym Madzia dowiedziała się z ust samej Helenki. Wiesz, zawołała panna Helena, ciągnąc ją do swego pokoju. Wiesz, jest Stefan. Dziś z rana przyjechał z zagranicy, a za tydzień, za tydzień my z Adą i jej ciotką jedziemy. Ja jadę za granicę. Ja. I już Boże Narodzenie spędzimy w Rzymie. Czy ty słyszysz, Madziu? Zaczęła całować Magdalenę i tańczyć po pokoju. Nigdy nie była tak ożywioną. Oryginalny człowiek ten Stefan, mówiła z pałającymi oczyma. Brzydki, podobny do Ady, ale siedzi w nim diabeł. W głowie mi się kręci, kiedy pomyślę, że ten człowiek ma 1 000 000 rubli. Ale pogodziłam się dziś z Dębickim. Zrobiłam to dla Ady i dla Stefana. Co za energia w tym człowieku. Ledwie przywitał Adę, zaraz jej powiedział. Od dziś za tydzień wyjeżdżacie, panie. To samo powiedział mojej mamie, którą zawojował w kwadrans. Powiadam ci, coś nadzwyczajnego.
Istotnie na drugi dzień przyszli na pensję tragarze i zaczęli wynosić książki Ady i jej narzędzia fizyczne, przy pakowaniu których był Dębicki. Tego samego dnia zgłosił się do pani Latter jakiś jegomość przysłany przez pana Solskiego do załatwienia formalności paszportowych dla Helenki. Damy klasowe i pensjonarki mówiły tylko o Solskim. I niejedna wyglądała ze szczytu schodów na dół, sądząc, że zobaczy tego pana, który jest bardzo brzydki, ale ma dużo pieniędzy i nie lubi, ażeby mu się sprzeciwiano. Madzia nawet usłyszała, jak dwie trzecioklasistki mówiły między sobą. Widzisz, widzisz, to pewnie on. Ech, nie, to ten safanduła Dębicki. Ludwisiu, odezwała się przechodząc około nich Magdalena, jak możesz wyrażać się tak o panu Dębickim? Przecież tak nazywa go pani Latter, śmiało odparła dziewczynka. Madzia udała, że nie słyszy i prędko zbiegła ze schodów. Biegła do Ady i kiedy do niej weszła, zastała w pokoju niskiego pana z szerokimi ramionami i dużą głową, który rozmawiał z Helą. Na widok Magdaleny Ada podnosiła się z fotela i rzekła: Stefku. Pan z dużą głową zerwał się, bystro popatrzył Madzi w oczy i ściskając ją za rękę powiedział: Pani, jestem przyjacielem tych, którzy kochają moją siostrę. Potem usiadł na krześle i zwrócił się do Heleny. Był podobny z fizjognomii do siostry, tylko miał nieduże wąsiki i różową bliznę na prawym policzku. Nie przekonał mnie pan, mówiła Helenka z uśmiechem, ale bojaźliwie patrząc na Solskiego, co trochę zdziwiło Madzię. Życie panią przekona, odpowiedział. Piękność słusznie nazywają paszportem, który jej właścicielowi czy właścicielce wyrabia stosunki między ludźmi. Tak od razu, ale potem. Następstwa zależą od dalszych czynów. W każdym razie świat hojniej wypłaca pięknym zasługi. Wiele im wybacza i bardzo często kocha ich nawet wówczas, gdy tego nie są warci. Może być, odpowiedziała Helenka, ale ja dobrze nie rozumiem. O moim bracie na przykład mówią wszyscy, że jest przystojny. Ja jednak nic mu nie wybaczam. A zakochać się w tak ładnym mężczyźnie jak on nie potrafiłabym. Mężczyzna powinien być energiczny, odważny. Oto jego piękność. Na te słowa Madzia zarumieniła się. Ada spuściła oczy, a Solski umilkł. Lecz po wyrazie jego twarzy nie można było poznać, czy zgadza się z teoriami Helenki, które Madzi wydały się dosyć nowe, a nawet niespodziewane.
Jeszcze kilka minut rozmawiano o podróży, po czym Solski podniósł się do wyjścia. Więc nieodwołalnie. Wysyła nas pan we środę? Zapytała Helenka, obrzucając go spojrzeniem. Czy możesz nawet pytać? Wtrąciła Ada. Przecie widzisz, co zrobił z moją pracownią. We środę wieczornym pociągiem, jeżeli panie raczą, odpowiedział Solski i zaczął żegnać panny. Wkrótce po jego odejściu i Helenka opuściła salonik. Ada, która zawsze sam na sam z Madzią rzekła. Cóż ty na to, Madzio? Przy tym patrzyła na nią w sposób tak smutny i dziwny, że Madzia zastanowiła się. O czym mówisz, kochanko? Czy o wyjeździe? Ach, o wyjeździe i niewyjeździe. O różnych rzeczach, odpowiedziała Ada. Nagle uścisnęła ją i przytuliwszy głowę do jej ramienia, szepnęła. Ty nawet nie wiesz, Madziu, jaka ty jesteś dobra, szlachetna, prosta. I powiem ci, że chyba mniej znasz świat aniżeli ja, choć dopiero zaczynam go poznawać troszeczkę, troszeczkę. To tak jak ja, zawołała Madzia. I to nawet niedawno, od kilku tygodni jakoś inaczej patrzę. To tak jak ja. Czy myślisz i o Joasi? I o Joasi, i o różnych innych rzeczach. A ty? O, i ja. Ale o tym nie ma co mówić, rzekła Ada. Na kilka dni przed wyjazdem za granicę mieszkanie Helenki zamieniło się na szwalnię. Pani Latter sprowadziła trzy specjalistki, krojczynię, maszynistkę i wykończarkę i kazała im zrobić przegląd całej garderoby córki. Z kuchni do gabinetu wniesiono prosty stół, na którym pochylona krojczyni z metrem na szyi i nożyczkami w rękach cały dzień podcina i poprawia staniki i spódnice. Od 7 rano do 11 wieczór kiwa się nad warczącą maszyną blada maszynistka, której siedząca pod oknem wykończarka od czasu do czasu przypomina. Czekam, panno Ludwiko. Albo też ściek niedobry, panno Ludwiko, trzeba poprawić łódkę. Na łóżku i na biurku Heli leżały stosy bielizny, na atłasowych mebelkach spódnice i kaftaniki. Dywan był zarzucony skrawkami rozmaitych materiałów. Nożyczki zgrzytały na stole. Maszyna warczała i wtórowała jej pokasływanie maszynistki. Madzię raził tu panujący hałas i nieporządek. Ale Helenka gotowa była siedzieć od rana do nocy, przymierzać po kilka razy każdą suknię i wtrącać się do robotnic.
Ile razy weszła Madzia do gabinetu Helenki, była pewna, że zastanie ją przed lustrem w coraz innym staniku lub spódnicy, mówiącą: czy dobrze leży? Zdaje mi się, że w pasie jest zanadto luźny i marszczy się na plecach. Spódnicy niech pani nie skraca ani o cal, bo to daleko poważniej. W krótkiej sukni żadna kobieta nie potrafi być dumną. W podobnych chwilach krojczyni i wykończarka krążyły około Helenki, jak gołębie nad gniazdem. Mierzyły, znaczyły, wbijały szpilki w suknie. Wspinały się na palcach albo padały na kolana. Torturowana zaś Helenka miała rozmarzone oczy i wyraz twarzy osoby świętej albo zakochanej. Jacy niemądrzy są mężczyźni, pomyślała Madzia, patrząc na piękną pannę. Im się zdaje, że panny wyglądają interesująco tylko przy nich. Wyraz anielskiego rozmarzenia i zachwytu na twarzy Helenki spostrzegła Madzia nie tylko w czasie przymierzania sukien. W poniedziałek, przed południem, Hela wywołała Madzię z klasy. Moja droga, rzekła, zastąpi cię tu panna Joanna, a ty jedź ze mną. Stefan przysłał dla Ady karetę, ale że ona zostaje, więc tylko my dwie pojedziemy za sprawunkami. Madzi wstyd było wsiąść do karety i lękała się dotknąć jej atłasowego obicia swoją wełnianą salopką. Ale Helenka czuła się tu jak u siebie. Spuściła szybę i patrzyła na przechodniów z wyrazem dumy. Bawi mnie to, rzekła, kiedy sobie pominam, że i ja chodziłam jak te panie albo jeździłam obszarpanymi dorożkami. A mnie się zdaje, że częściej będziemy jeździły dorożkami, aniżeli karetą, wtrąciła Madzia. Zobaczymy, szepnęła Helenka, patrząc w jakiś punkt nieokreślony. Zabawna dziewczyna, pomyślała Madzia, przypominawszy sobie, że pani Latter musiała pożyczyć pieniądze od Ady na prowadzenie pensji. W mieście Helenka miała kupić 2 łokcie jedwabnej materii, parę bucików i złoty krzyżyk dla panny Marty. Lecz na tych sprawunkach upłynęło im ze 3 godziny. U jubilera Helenka nabyła krzyżyk za 2 ruble, ale przy okazji kazała pokazać sobie naszyjnik z pereł i 2 garnitury. Jeden z szafirów, drugi z brylantów. I zapytując o cenę i o to, czy jubiler nie opuściłby czego, u szewca przymierzyła kilkanaście sztuk bucików i pantofelków, zanim wybrała jedną parę. W magazynie, zanim kupiła swoją materię, kazała podać tyle sztuk w rozmaitych kolorach, że dokoła niej utworzyła się tęcza z jedwabiów białych, różowych, niebieskich, żółtych.
Było to tak piękne, że nawet Madzia przez chwilę zapomniała, czym jest i gdzie jest, i zdawało jej się, że to wszystko należy do niej. Lecz wnet oprzytomniała, spojrzawszy na Helenkę, której drżały usta ze wzruszenia. Chodźmy już, Helu, szepnęła Madzia, widząc, że starszy subiekt przypatruje się Helence ze złośliwym uśmiechem. Zapłaciły i wyszły. Kiedy znalazły się w karecie, Helenka wybuchnęła gniewem i żalem. I pomyśleć, mówiła, że ja na to wszystko nie mam pieniędzy. Piękna sprawiedliwość na świecie. Ada rodzi się dzieckiem milionerów, a ja córką przełożonej pensji. Ona za roczny dochód mogłaby kupić cały magazyn, a mnie ledwo stać na dwie sukienki. Wstydź się, Helu. O tak, ludzie, którzy nie mają pieniędzy, zawsze powinni się wstydzić. Ach, gdyby nareszcie przyszedł ten przewrót społeczny, o którym ciągle słyszę od Kazia. Czy myślisz, że wówczas chodziłabyś w jedwabiach? Naturalnie bogactwa należałyby do mądrych i pięknych, nie do brzydalów i niedołęgów, którzy nawet ocenić ich nie umieją. Pan Kazimierz z pewnością tak nie myśli, wtrąciła Madzia. Rozumie się, że nie myśli, tylko używa za siebie i za mnie, ale może przyjdzie i moja kolej. Od tej rozmowy Madzia jeszcze więcej zniechęciła się do Helenki. Boże, myślała, jeżeli miałabym być taką córką i kobietą jak ona, to niech umrę bodajbym dziś. Hela, gdyby mogła, zrujnowałaby matkę. Wkrótce po ich powrocie do domu na pensji skończyły się lekcje. Madzia stanęła w oknie i patrzyła na podwórko, gdzie w tej chwili śnieg zaczął padać. Widziała rozbiegające się dziewczynki jak hałaśliwy rój pszczół, który odlatuje w pole. Potem widziała nauczycieli idących po dwóch i pojedynczo. A nareszcie spostrzegła Dębickiego, koło którego kręcił się jakiś fircyk ubrany pomimo śniegu tylko w obcisłą kurteczkę i mały kapelusik. Dębicki szedł przez podwórze zwolna, niekiedy przystając, a fircyk zabiegał mu z prawej strony, z lewej strony, chwytał go za guziki futra i o czymś bardzo żywo rozprawiał. Śnieg na chwilę ustał. Jednocześnie fircyk zwrócił się twarzą do okna i Madzia poznała w nim pana Solskiego. Mimowoli nasunęło się jej porównanie między ubogą Heleną, która tęskniła za jedwabiem i brylantami, a milionerem, który w wąskiej kurteczce wychodził na takie zimno. Rozmawiający znikli w bramie, a Madzia pomyślała: o czym oni mówią? Czy nie o Helence? Jeżeli Dębicki powie panu Stefanowi o jej zachowaniu się na lekcjach, to będąc na jej miejscu, wyrzekłabym się podróży za granicę.